To jeszcze raz do tego Erwina Stanterberga, kurwa. On się musi Erwin Stanterberg nazywać, ten facet. To koniecznie musi być ten spadochroniarz. On ma dwa karabiny, Sturmgewehr i F G czterdzieści dwa. I to symbol tego ludka jest właśnie też tu napisane, jak będzie na pudełku. Symbol tego ludka jest siedemdziesiąt trzysta czterdzieści trzy. Erwin Stanterberg, ja ci tam pokażę dalej, jak on wygląda. Zajebiście, to będzie miał Robert zresztą, no nie? Jakbyś mi to kupiła, ale jakbyś nie chciała się w ogóle ze mną widzieć, to kup mi tego żołnierzyka, to Robert go po prostu przywiezie. Ale ja nie wierzę w to, że się chociaż ze mną nie spotkasz, nie pogadasz i, i tak dalej, no nie? Kurwa, już klikam na tego, o. Już patrz, to jest taki żołnierzyk, o. Erwin Stanterberg koniecznie i patrz, jaką ma broń. Twarz i kurde w ogóle. Już ci pokazuję, o. Takie karabinki ma, o. I to musi być koniecznie ten leszcz, o. Ciuszki ma jak wszystkie panienki, o. Mundur jeden na wierzchu. Drugi ma mundur. O. Patrz, jaki ma kurwa zajebiste, o. Buty takie ma, rękawiczki, oporządzenie, saperkę, nóż, hełm. Hełm jest nawet w środku, o, jakiś taki bajer. No i mówię ci, on kosztuje pięćdziesiąt dolców, a dolar trzy złote to jest sto pięćdziesiąt, w dwóch stówach się nie zamknie. To chociaż mówię, kup tego Erwina Stanterberga, ale koniecznie musi być ten, nie inne żołnierzyki. O tym symbolu. I strona internetowa to jest firmy Dragon. Ja Robertowi wyjaśnię. No dzięki. Jeszcze raz ci pokazuję ten... Zadzwoń, ale naprawdę bądź poważna. Tam nie jest wcale tak fajnie. No źle nam nie będzie, przecież źle mnie nie wspominać, ja ciebie jeszcze zajebiście. No pipko. No, masz o twojej pipce i w ogóle. Jeszcze raz ci pokażę, o. O, a Darkowi i... O, o. No cześć.